Trzy, próba mikrofonu, jak to słychać, jak to słychać.
Dobrze, dobrze, słychać, jest git. A ja pamiętam, co robiliśmy. Układaliśmy moją postać z powrotem. Miałem przez chwilę koszmar, że byłem Artim, to było okropne.
Pamiętam.
Zabawne.
<laughs> Już nigdy tego błędu nie będę powtarzać.
Wow, ale to jest dziwne, jak mówisz, się przejdzie z lewej na twoją prawą.
A ja kierunkowy wyłączyłem, bo na, jak się ogląda materiał, jest to wkurzające, jak tak słyszysz w prawej albo w lewej.
Da się to wyłączyć?
E, jest.
Teraz mi to mówisz? Ja pier... O mój Boże, Jezu mój, jak mi dobrze, tak mi rób.
Jezus, spokojnie.
Mów mi jeszcze.
Ja to wyłączyłem, bo w pewnym momencie jest to irytujące. To cool, że możesz na podstawie dźwięku ogarnąć, gdzie kto jest, że to jest ktoś po prawej albo po lewej, ale w dłużej mecie, no tak trochę jest to nieprzyjemne na ucho, czy to lewo, czy prawe.
W dłuższej mecie to wkurza.
Rzecz kapitana. No dobra, e, ammo mam ogarnięte, poza ammo do broni palnych, bo <laughs> nigdzie nie ma. Musieli, musielibyśmy na stację wojskową popłynąć, żeby mógł nam załatwić ammo jakieś.
Nie. Na razie popłyniemy na opuszczoną stację.
Ojej.
Okej, dobra, wyłączone tego kierunkowego to było najlepsze, co mógłbyś mi powiedzieć.
Może ciężko.
<laughs> Ja, ja włączyłem już jakieś, nie wiem, pięć live'ów temu <laughs> chyba.
No to damy radę. Czy to zamiast robić ten ammo do karabinu?
No właśnie nie mogę. Czuję punktów.
Nie wiem, albo to tylko ja, albo kiedyś się szybciej levelowało. Mam takie wrażenie, że teraz jest super slow.
Mają przyspieszyć w kolejnym... Teraz w tym tygodniu ma wyjść update, że naprawią to, że przeciwnicy regenerują życie, jak się ich trafi czasami. Naprawią takie dziwne, że czasami cię teleportuje, bugi i mają przyspieszyć expa trochę ponoć.
No to się na pewno przyda.
Ale to dopiero
Bo
No,
będzie
te...
kiedyś jak graliśmy, mam wrażenie, że o wiele szybciej się levelowało.
teraz, w tym tygodniu, nie teraz jeszcze. Zobaczymy. No, leveluje się na podstawie jak misje idą, ile kasy się zarabia.
Ale jest za wolno.
No dlatego, że po prostu musimy się cofać i ciągle dostajemy po tyłku. Jakby się trochę tak wracamy, bo popłynęliśmy za daleko i łupnia dostajemy. Więc tak za bardzo nie robimy misji do końca, tylko umieramy często. No ale płyńmy. Miejmy nadzieję, że to się uda. Grę widać? Okej, grę widać. Zapomniałem, żeby wyłączyć te zamazanie. I tak nic nie, nie działo się, szczerze mówiąc, więc... Czemu licha jest ten Jowisz? Arti, Jowisz to jest wielka planeta, wielki taki yy, gazowy ten, gigant.
Najpierw popłyniemy po ładunek.
To za...
Coś walnęło. Nabieramy wody i to szybko. Jakieś info, co się dzieje, bo tutaj w tych małych kajutkach nic nie widać.
Coś Arti pruje.
W lewo.
O, czemu tak dziwnie brzmi? What the heck? What the hell za dźwięk?
Oh shit.
Okej, dwie ryby młot zdjęte nad nami. Czy my idziemy na dno?
Tak, spadamy.
Nie, płyniemy w dół.
I właśnie wylądowaliśmy.
Nie, nie, jeszcze powoli lądujemy.
Nie, dalej płyniemy.
Robię co mogę.
Dzień, kiedy kupimy Osyriusza, będzie najpiękniejszym dniem.
No, pod nami coś jest, trzeba wydobyć ładunek.
Sprawdzam.
To weź te, te wypłyń z Rasusem.
Spoko.
Mam pełno leków i tu mam jeszcze w tej skrzyni dwa wolne sloty, więc coś tu dobiorę, ale pływaj pierwszy.
Skafander do rozwalówki byłby git. Latarkę wezmę. Jest captain.
Eee, nic tu nie ma. Wow, co żeś otworzył?
Włas.
Ale mnie pociągnęło.
To jest martwy clown.
Jej, mamy kostium klauna. Super. Będzie kapitan klaun.
Dobra robota.
W sumie byłoby to ciekawe, taki ten kolejny klaun, nice.
<laughs> Oh my god. Ile, ile to klaunów było?
Tego już nie biorę.
Jakaś clown wojna. Oh god, on ma tam ekstrakt z tego ma.
Zbliżamy się do ryby młot, będzie w prawym górnym rogu. O, na prawo jest.
That's not good. A gdzie są? A!
Prawo dół.
Ja, przód atakują nam.
Ten statek całkiem nieźle tankuje.
Jedna leży.
Nice.
Została jeszcze złota. W tym miejscu chyba.
Co się dzieje? No, przesuwa.
Dobra, jest dead.
No, jeszcze jeden będzie na prawo.
Na razie na spokojnie, chill.
Prawo góra.
Prawa góra.
Nad nami będzie.
O, matka. Take this.
Polowanie na matkę, więc to chyba to.
Prawo dół, prawo dół coś płynie. Małe.
A, pełno małych rybek.
O, cała maszynownia jest dead.
Wow, cała góra nam wybuchła po prostu. I ona po prostu wybuchła głowa i o nasz statek.
Załóż maskę lepiej.
Nice. Ała! To jedno.
A, nie, jesteśmy fa... A, okej. Tu nie jesteśmy fa...
Nie, to jest, to jest woda, wszystko.
<laughs> No, możemy poczekać.
Hmm.
Mamy tu mokro. Nasz mechanik żyje?
Żyję, łatam.
Okej.
Okej, naprawiam silnik, zaraz powinno ruszyć.
Okay. Arti zajmuje się elektroniką.
Eee, mam wrażenie, że na górze jest trochę dużo wody, więc...
Jakieś potwory. A!
I jeszcze potwory dopiero co...
Jesteśmy od góry atakowani. O, skończyło się ammo.
Jesteśmy na glebie.
Znowu. E, potwór jest już w statku. Są w statku, zaraz wejdą.
Chyba ta, bo się przebiły. Artie, for fuck's sake. Czysto.
Okej.
Góra czysto, ale mnie ukąsiły.
O nie, zamienisz się w jednego z nich.
Możliwe, mieli skorupnika. Co jest z Artim? Arti, coś ty narobił.
No wiesz, że mogę ci krew przynieść.
Wow, ale Arti dziwnie biega.
No nie wiem, co jest z Artim właśnie.
Co to jest? Nie, zaraz spróbuję mechanika spokojnie.
A, a Arti ma wstrząsienie mózgu.
No, no tak, pamiętam, mój asystent rzucił się do bezużytecznej walki i zginął.
I wybuch.
A multi będzie działał?
Eee, Arti nie wygląda za dobrze.
Tak, ma działać, nie?
Ej, potrzebujemy pomocy tak trochę.
No.
Halo?
To teraz będzie jak w właśnie tym Hydrocraft.
Potrzebuję pomocy. Halo? Halo? Potrzebuję pomocy.
Stanowiska.
A, on jest, on jest zarażony!
No tak, to mówił, że coś mu w gardle utknęło.
Możecie uratować Artiego?
Żegnaj, Arti.
Jeżeli po prostu zabijemy Artiego?
Byłeś dobrym. Biedny Arti.
Świetnie.
Trzeba zagrać piosenkę.
Masakra.
Mamy oprawców na statku.
Czy co? <laughs> Wait, what?
Nie mam br...
Dobra, dajcie mi. Ja go zone-shotuję, jeżeli go trafię.
Wow. Miał jakąś broń?
Jeszcze na górze są.
What is going on? On ma shotguna. Kucnij.
Mogę jakąś broń w końcu dostać?
Gotowy?
No.
Ja jestem. Otwórz.
Makiek umiera! Zabieram młodego na dół.
Dobrze, Rasus tu biega.
Nic mi nie jest, zabij go. Ja biorę Mać... Mak... Medyk! Medyk na górę! Medyk na górę!
Medyk, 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 lecz.
Tracimy go!
Daj go tu, daj go tu.
Tamuj krwawienie i od razu daj mu krew. Ja, medyk dał radę.
Yep.
Ocalił go?
Wait, on jest za zarażony. Młody jest zarażony.
Czym jest zarażony?
<laughs> Skorupnikiem.
Husk infection. Ale nie mamy, nie mamy kolejnego antidotum, by the way.
Idź, idź szybko.
Jezus, może się odsunąć? Ja ci strzelę. Oh my
Ej.
<laughs> Mówię, żeby się odsunął, to dalej stoi. <laughs> Co ty, Jacob, robisz? No to tak okropnie wygląda.
Halo? Cześć.
A, okej, Jacko Pater.
Co?
Pewnie mówię mu, odsuń się, strzelam tu z mocnego harpuna, który... O, Jesus.
Wow.
Co się z grą dzieje? Czemu gra wybucha? Mega laguje, nie wiem, co się fucking dzisiaj dzieje. God damn it, już jakieś ponad godzina minęła, my jeszcze nic nie zrobiliśmy. A nie zrobiliśmy jedną rundę, ale jedna runda to jest w tej grze nic. Żeby to jakoś opcjonalnie szło, powinniśmy robić po jakieś trzy rundy na live'a. No, teraz powinno być, oh my god.
Byś miał dużo medykamentów. Weź raz
Uff.
Jeszcze Rasus.
Ała.
Czy się do końca?
Nie wiem. Po prostu poszedł.
Dobra, będzie lepiej.
Okej. Chętnie bym tonika się napił.
Tam jak wejdziesz na górę i w lewo jest jeden.
Już po nim. O, ups.
No poczekaj. No, no chyba się wykrwawi.
E, zatamuję mu. Sorry, Roy. Pewnie chciał dołączyć do naszej ekipy, ale whatever.
Mógł się przydać. Mógł być asystentem.
O, mogę go uratować. Potrzebuję medyka. Medyk.
Biegnę. Gdzie iść?
Do góry, do góry. Uratujesz go?
Da się zrobić.
A, jest, nice.
Nie.
Kapitan, masz Roya, możesz z nim zagadać. Roy przeżył, uratowaliśmy go.
Spoko.
Oj, Rasus. Jakim fucking cudem Rasus nie żyje? Czy Rasus poszedł sam walczyć?
Ej, Roy jest medykiem.
Nie, Rasus jest dead.
Jak raz jest dead?
Sam poszedł na jakichś trzech gości, nie mając broni żadnej. Enemy. Wygląda chill.
Guy.
Halo? Obrażenia?
Medyk. No ogólnie w sejfie był karabin snajperski. Pyk.
That's good. Chciałbym nadać moją latarkę, ale nic mi nie działa.
Mój Boże, nie mam miejsca, stój. Masz.
Coś ty mi wstrzyknął. Czy mam krzepę i dziwnie chodzę? What did you do?
<laughs>
<laughs> Czemu idę jak wojskowy?
Jesteś wojskowym teraz.
<laughs>
Czy detonuje placówkę?
Detonuję.
A, bo musimy zniszczyć i...
A!
Myślałem, że mamy zabić wszystkich.
Run. Powinieneś wsadzić trucizny do tego. Oh Jesus.
Wow.
Okej, reaktor dead.
Yeah.
Oh my god, nasz reaktor się pali, what the fuck?
E, gaśnica.
Naprawiamy reaktor.
Wow, wow, wow. Gaśnica?
Czy reaktor wybuchł?
Nie, skrzynka się zapaliła. Była po prostu niepilnowana, bo nasz mechanik jest dead. Założę uprząż i ponaprawiam.
Nie, chodź do rozdzielni, bo wszystko wybuchło. Mi to zajmie trzy godziny, zanim naprawię.
Naprawmy. Oh my god.
No gorzej.
<laughs>
Chodzę, mam krzepę.
Tu, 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 tu.
<laughs> Niestety straciliśmy Artiego. Artiego. Dołączył do nas Roy. I Rasus umarł z wykrwawienia. Kto by pomyślał? Nawet nie wzięliśmy medykamentów ze sobą. Jeden leży. Jeszcze małe zostały. To działko jest niecelne. Oh shit. Okej, mam go.
No, Romasz te materiały na razie. Po prostu, o, coś jeszcze dużego jest pod nami. Prawo dół będzie. A tam akurat gdzie mamy płynąć. Jej.
Jak miło. To jest moloch. Widzę go.
Chyba się wkurzył. Ej, ucieczka.
Jest angry. Oh my god, on is fast. Okej, jest dead. Dobrze załadowałem amunicję przebijającą. No i nice. Nic nie zdobyliśmy po drodze w teorii. Pozabijaliśmy stwora, w końcu jesteśmy na placówce, na której możemy trochę odpocząć. Wait, <laughs> what?
Możemy kupić... Co?
Kiedy dodali, kiedy dodali kapsułę abordażową?
Mam pojęcia, nie wiem co to jest.
Broń jednorazowego użytku wykorzystywania do wystrzeliwania oddziałów na wrogie łodzie.
Ej, wow, jest coś takiego?
Okej, faktycznie.
Włóż do środka swojego najmniej ulubionego asystenta, załaduj kapsułę do podajnika bomby głębinowej, strzel w stronę przeciwnika i bądź dobrej myśli.
Ej, to brzmi.
<laughs> Jest harpun do działa elektromagnetycznego, masywny harpun.
<laughs> To brzmi zabawnie.
Kiedy takie rzeczy pododawali tu?
Nie wiem, ale ja może kupił inżyniera koalicji i asystenta do broni.
No wiecie, to pudełko można przerobić na inne typy amunicji, jakby jeżeli pudełko jest tego danego typu, to można przerobić na inne. That's interesting. Będzie nasza specjalna ammo.
Dobra, płyniemy dalej już tym.
Wydobycie tref tryfilin i odzyskiwanie ładunku. No, tylko dwa tysiące kredytów, strasznie mało. To jest dziwne, tryfilin zarobisz więcej, a jest jakby w teorii mniej groźny. Ma tylko dwie czaszki, a odzyskiwanie ładunku masz trzy. Jej, kolejny uczeń. Jak prawdziwa praca, przychodzą, odchodzą.
Może tym razem <laughs> No w końcu asystenci.
No,
Bo mnie został zwolniony.
Biedny Arti, nie zostanie zapomniany.
no Arti.
Był dobrym pijakiem.
No. Że dał się zarazić. Musiał tu stać, kiedy walka była, amen. O, tu się przebija.
Masz ammo zmarnowane.
Zaraz wejdzie.
On się przebił?
Mamy dół, prawy balast, chyba dziura jest.
Nie.
Nie przebił się, ale jest dziura. Fuck, za muzyka jest.
Ulmuza. E, pod nami powinien być wrak.
To jest wrak. No, zacznijmy, co my tu mamy? Ała, botozaur. Co ty zrobisz, gnido jedna? Skądś ty wypłynął w ogóle? Jakim cudem nie trafiłem? Oh my god, really? Mnóstwo medykamentów tu jest, holy shit.
Już idę.
Oh, oh shit. Enemy. Botozaur. Oh. Strzały?
Ja coś od góry płynie.
E,
Ja trafiłem go, what? Te trafianie jest takie weird w tej grze. O jest, w końcu jakieś bronie i ammo. Okej, znalazłem dwa karabiny maszynowe pełne i strzelbę. Pełne.
No weź Jacko, stety wypłyńcie.
co jeszcze raz?
Trzeba wydobyć surowce z cave'a.
Co za muzyka jest?
Co mamy zrobić?
Na dół wydobyć surowce. O, wreszcie palnik.
Dobrze.
No dobra, to płynę, widzę na sonarze. Dość głęboko. O, wow. O, jeszcze z skorupnikiem, no. No, świetnie, udziabiał mnie ze skorupnikiem.
Mogę cię jedynie
To mnie obrywa.
wspierać mentalnie.
O, nie mam baterii.
Shit.
Nie mam baterii, nie mam ammo, no! Oh my god, nienawidzę tego. Au. Jesus. Jakim cudem nie mam baterii? Wszystko jest so unlucky.
Dobra, będziesz...
Masz, ale ammo nie mamy jakby co.
Dostałeś się Rasus atrapę.
Zamo to wiem, że mamy cały czas problem.
Co?
No, na, na konfetti.
Rasus dostał atrapę. Żeby czuł się bezpieczniej.
Dostał za ammo, ale chodzi o to, że więcej już raczej nie będzie.
A nie umiesz wytwarzyć przypadkiem amunicji do rewolwera?
Tylko kapitan może.
Wziąłem tego perka, ale po pierwsze nie mamy expa, po drugie są ważniejsze perki niż wytworzenie.
No ja mam to samo.
Wolę, więc wolę kupować.
Mam inne ważniejsze perki, a mam też na ammo. Powinien to Rasus wykopywać, on ma perki na to.
A czemu? Myślałem, że ten, że mamy teraz... A nie, przecież wy już wyszliście z tymi. No to ja powinienem, bo ja mam od tego rzeczy, że podwajam.
To chyba to.
To no, wygląda, jakby to było to.
Można wracać. To jest ciągle jakaś muzyka akcja, jakbyśmy z bossem walczyli czy coś. Oh my god. To chyba to nasz koniec. O, przebiły się. A, fuck.
Pomieszczenie, pomieszczenie z reaktorem zabezpieczone.
Cała góra jest dead. Mamy, mamy włam. Wbijają się.
Oh shit.
E, no.
Dobra, żeby stać.
A, okej. Czyli tak po prostu ginę. Po prostu ginie od razu, okej. O, moje ciało, moje rzeczy! Moje wszystkie fucking rzeczy. Czemu one zadają takie obrażenia?
Młody, żyjesz?
Wszystkie moje rzeczy przepadły, tak? Przynajmniej nie miałem pływackiego kombinezonu. W zasadzie miałem pancerze, dosłownie kombinezon i moje życie znikło w ułamku sekundy.
No, no. Good idea.
Porąbane, jakie one obrażenia zadają, jakby nie da się nic zrobić przeciwko nim.
E, to nie koniec zabawy, coś mi się tu wbija cały czas od strony rozdzielni.
No.
Ja tak od góry was spełzacze jeszcze.
Bo tu już łatałem i cały czas tu nowe się pojawiają. Coś tu się próbuje ewidentnie dostać. No, coś tu zaraz wejdzie od rozdzielni.
No działa, wejdźcie. Ktoś podniesie mój topór abordażowy, on dosłownie leży. Na szczęście go opuściłem. Chociaż on się uratował. Dobrze, że nie byłem w moim pływackim kostiumie, więc on też się uratował. No, nie mam nic do robienia. A już bota nie przejmuję, bo wiem, jak to się ostatnio razem stało. Mam po prostu obserwowania. To byliśmy pewnie obok. O, surowce tu są. Już do nich nie dopłyniemy. Co na tej mapie było? Zobaczmy. Były jakieś ruiny jakieś kosmiczne czy coś? A były kosmiczne te. Holy shit. Ruiny. Tylko weź, weź się tak znajdź przypadkowo. No, szkoda, że tak pożerają całkowicie twojego ciała, nie zostawiają na przykład tylko twój tułów czy coś, to byłoby miłe, żebyśmy chociaż rzeczy się wyciągnąć, tak zadają ogromne obrażenia. Ja to jestem jeszcze gościem, który otrzymuje mniej obrażeń i ma więcej życia, więc wow.
Okej, tu z jakiegoś powodu przez sufit wlatywała woda. Muszę naokoło statku popływać.
Do otchłani tu popłynąć i O ja, tu są jeszcze nawet jakieś... Minęły jakieś wulkany. Jakiś jackpot minerałów jest. Dlatego weź tak głęboko dopłyń, a potem jeszcze wypłyń. Czy ruiny kosmiczne? Holy shit, tyle rzeczy to jest. Naprawia tą pompę. Ja, boty wiedzą, gdzie wszystko jest do naprawy, jakby to jest ta różnica. Śmierć od ran zadanych przez zwierzę. Je, zostałem dosłownie zniukowany. Nawet nie wiem, jak zareagować na to.
Jak tam się czuje nasz tańczący z tygrysami?
Straciłem cały sprzęt.
Nie, zżarły cię.
I to nie pierwszy raz.
To jak cię zeżrą, to tracisz wszystko?
Yes. I mean, yeah, nie, nic potem nie zostaje, tak?
O, leżało, topór abordażowy, mam go. Więc twoja ciupaga przeżyła.
O, jakoś poszło, poszło dzisiaj okropnie. Naprawdę się ciągle cofamy do tyłu. To jest początek gry, a płyniemy do tyłu ciągle, bo dostajemy mega łupnia. I najdalej dopłynęliśmy tutaj, później tutaj jakoś tutaj wróciliśmy, się cofnęliśmy, bo dalej już nie dawaliśmy rady, już po prostu za mocne potwory były. Tu dalej są tylko tieru drugiego okrętu, widzę. Jeszcze nie ma nic tieru trzeciego. A ciągle próbujemy tego Osyriusza zdobyć. Czas poczyścić. Weeha. Wow.
To było...
<laughs> The fuck?
Czy, czy to było tylko po prostu jedno psit i już?
Czy ja ścianę usunąłem? Czy się, czuję się, jakbym ścianę usunął?
Tak a propos. Eee, po, jak byłem martwy po wybuchu reaktora, nie?
Okej.
Co tutaj był gigapożar.
Okay. To od tego umarłeś?
To... Nie, nie, nie. Ja zginąłem od y, kolesi wtedy.
A, no tak.
Tylko że walnął reaktor i tak pierdyknął, że uszkodził jeszcze nasz statek i tutaj właśnie skrzynkę i wtedy się zapaliło.
Dziwne, bo tak blisko, bo jakby nie da się inaczej go rozsadzić.
No był od razu nad tutaj, jakby dwa piętra wyżej.
No, tak chyba było. Ale dziwne, że aż tak walnęło.
No byłem duchem, więc widziałem wszystko.
Idzie topornie. Więc zobaczymy, jak to pójdzie. Chciałbym tą grę <laughs> przejść, naprawdę chciałbym Baro przejść. Mam nadzieję, że nam się uda. Jak zdobędziemy Osyriusza, to będzie o wiele łatwiej, bo nasz Osyriusz to jest statek zrobiony przez nas i jest o wiele lepiej zaprojektowany. I wtedy powinno nam pójść o wiele łatwiej. No, więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, dużo zdrówka tam i na razie.